Cześć, witajcie na kanale Odbiór Mieszkania. Ja nazywam się Wiktor Hałabiś i zapraszam Was dzisiaj do wysłuchania kilku słów na temat badania termowizyjnego. Przygotowałem prezentację, która nazywa się właśnie Badanie termowizyjne. Dom widziany okiem uzbrojonym w podczerwień. Chciałbym Wam opowiedzieć, jak oglądam, co widzę, gdy sprawdzam lokale kamerą termowizyjną. Na początek często pojawiający się temat, czy używać kamery termowizyjnej latem. Oczywiście nie po to, żeby szukać mostków termicznych, ale tak używać. Ponieważ pomaga ona w szukaniu zawilgoceń, przecieków. Często, nie wiem, przegrzany przewód elektryczny też będzie w prezentacji. Można znaleźć dużo usterek. Dużo rzadziej niż w okresie zimowym coś się ciekawego trafi. Ciekawego mówię ze swojej perspektywy. Zupełnie nie ciekawego, jeżeli chodzi o nabywców lokali i dewelopera. Ja używam kamery przez cały rok. Ja już ją mam. Trzeba sobie zdawać sprawę, że takie optymalne warunki do pomiaru to jest kilka tygodni w ciągu roku. Prawdopodobieństwo, że wstrzelimy się w coś takiego na odbiór. Jeżeli chcemy wykonać dobre badanie termowizyjne, to jeżeli mamy taką pogodę, jedziemy tam z samego rana, kiedy jeszcze słońce nie wyszło, przed wschodem słońca w sensie, robimy zdjęcie i mamy to do raportu takiego z badania. Ale dobrze, przejdźmy do prezentacji. Sama prezentacja przedstawia kilka termogramów. Termogram to jest takie zdjęcie obrazujące rozkład temperatury przedmiotu, który badamy. W tym przypadku chodzi o budynek. Omówię, co na nich widzę i dlaczego postanowiłem je wrzucić. Są to zdjęcia z ostatniego półrocza, czyli ten okres jesienno-letnio-wiosenny. To nie są zdjęcia z zimy. Te podsumujemy sobie w okresie zimowym, jak nazbieram trochę ciekawych zdjęć. Na wstępie zdjęcie, które jest na miniaturce i na pierwszym slajdzie, drugim, trzecim również, bo to tak to wygląda, trzeci jest opisany. Jest to zdjęcie strychu. Strych, na którym jest włączona wentylacja mechaniczna, tak zwana rekuperacja, w związku z czym mamy odzysk ciepła, dlatego rury są ciepłe, ponieważ wyciąga nam ciepłe powietrze z lokalu, a następnie to powietrze ogrzewa nam powietrze wtłaczane, w związku z czym również dostajemy powietrze wtłaczane. Dlaczego to jest takie fajne? Ponieważ straty przez wentylację, w zależności od rodzaju budynku, no powiedzmy są na drugim miejscu, jeżeli chodzi o ogólny bilans strat.
Kolejne straty to zwykle są do gruntu, no ale tak jak mówiłem, zależy od budynku. Jeżeli mamy na płycie fundamentowej dobrze zaizolowane cokoły, wszystko jest pięknie, to ta wentylacja grawitacyjna mogłaby nam tutaj przeważyć. W starym budynku no to nieszczelności stolarki mogłyby być tutaj dużo większą stratą z tego tytułu. Nawiewane po prostu zimne powietrze z zewnątrz, tak jak mamy to w budynkach wielorodzinnych obecnie, są nawiewniki w oknach, które są słabe. Tam oczywiście jest wentylacja mechaniczna, natomiast nie jest to wentylacja z odzyskiem ciepła. Jest to po prostu wyciągowa wentylacja mechaniczna, w związku z czym dziurawimy ściany, żeby to wpuścić. Tutaj pięknie widać, że te przewody od centrali rekuperatora są rozprowadzone. Druga sprawa to, że na poddaszu doskonale widać, która ściana jest podgrzewana. Bardzo ładne zdjęcie się zrobiło, poza tym widać tam więźbę prefabrykowaną drewnianą. Mi się to zdjęcie po prostu bardzo podoba, dlatego je wrzuciłem. Nieszczelności stolarki. Tak, to są zdjęcia z okresu letniego. Mamy tutaj przedmuchy na ramach i przedmuchy te nie mają jakichś skrajnych różnic temperatur. Nie jest to powyżej 5 stopni, natomiast no, są zauważalne. Naprawa jest banalnie prosta, wystarczy wyregulować okna, o ile okno jest proste. Jeżeli rama jest zdeformowana z powodu montażu albo po prostu wady produkcyjnej, no to może się okazać, że taka regulacja niewiele pomoże albo na krótko. Jedno zdjęcie przedstawia przedmuch na skrzydle drzwi zewnętrznych. Też bardzo popularna usterka w okresie zimowym, każde drzwi po prostu dmuchają zimnem. Dlatego w naszym klimacie zalecane jest posiadanie przedsionków. Natomiast dzisiaj już mało kto je projektuje. Lubimy otwarte przestrzenie, widzieć, kto wchodzi. Poza tym drzwi do tych przedsionków zawsze są otwarte, więc to zimne powietrze i tak nam wpada. Kolejna rzecz to nieszczelności przegród. I tak, również przypominam, to jest okres wiosenny. Na slajdzie tytułowym widać mostki termiczne pomiędzy cegłami. To oczywiście one zawsze będą występowały, dlatego je się tynkuje, żeby to ujednolicić. Natomiast ta fuga, która powstaje, będzie chłodniejsza. Natomiast jeżeli ona w jakimś miejscu jest wyjątkowo ciemna, tak jak tutaj, to znaczy, że mamy tam mostek termiczny, punktowy, liniowy. Mamy tutaj dwa przykłady. Czyli gdzieś ktoś zrobił dziurę albo niezbyt dokładnie wypełnił zaprawą łączenie, a w innym przypadku jest po prostu pokruszona cegła. Druga sprawa, że są tutaj nienormowe zakłady pustaków, ale tym się dzisiaj nie zajmujemy. No i właśnie te nieszczelności przegród, czyli ściany, posadzki. Pierwsze zdjęcie pokazuje nam mostek termiczny od płyty balkonowej.
Miała po prostu za cienką izolację. Mamy mostek termiczny, w okresie zimowym może tam się nawet skraplać woda. Dlatego mostki termiczne są problemem. Kiedyś wykonywano tynki na tak zwaną butelkę, czyli zaokrąglano tynk w rejonie narożników, właśnie po to, żeby pogrubić ten przekrój, żeby tam nam się nic nie działo. Druga sprawa, fizyka tak działała, że tam jakby była cyrkulacja lepsza, więc tam nam się żaden grzyb i pleśń nie zbierała. Kolejne zdjęcie poniżej to jest płyta biegowa schodów, które są oparte na fundamencie bezpośrednio w gruncie. Dlatego lubimy płyty fundamentowe, bo one nam odizolują wszystko od dołu i nam to zimno od dołu nie wchodzi. Tutaj, gdyby ktoś zaizolował ten fundament od schodów, który schodzi do gruntu. Ostatnie zdjęcie to duże, pokazuje nam, jak ważna jest ciągłość izolacji termicznej posadzki. Tutaj ktoś zrobił ścianę fundamentową, która wychodzi nam w posadzce. No bo przecież i tak na to położymy płytki, panele, cokolwiek, no to czym tu się przejmować? No niestety ściany fundamentowe trzeba podciąć w przejściach, położyć tam izolację przeciwwilgociową, styropian, w zasadzie znowu izolację przeciwwilgociową, tutaj bardziej już po to, żeby nam ten styropian nie nasiąkał wodą z posadzki, z jastrychu, który wylejemy. Ułożymy. No i wtedy mamy zaizolowane. Tutaj nie było żadnej izolacji, po prostu ktoś zaciągnął szlichtą po fundamencie, tak jak szło, zrobił nacięcia dylatacyjne. No i widać mostek termiczny. Trochę kucia, da się to naprawić, nie ma sprawy. Kolejny przykład, do czego się przydaje kamera termowizyjna. Proszę, na odbiorach można nią zweryfikować instalację, o ile jest uruchomiona. Często nie jest niestety. Na zdjęciu tematu widzimy przewód elektryczny, który jest tak gorący, że aż świeci w podczerwieni. Na innym przykładzie będzie gorętszy. No to zacznijmy właśnie od tego przykładu drugiego zdjęcia. Tutaj przewód elektryczny poprowadzony z rozdzielni. Ktoś podłączył osuszacz, który miał potężną moc i po prostu ten przewód nie był przeznaczony do takich urządzeń. Dlatego w garażach montuje się takie duże gniazdko siłowe, żeby tam podłączyć potężne urządzenia. Tam jest gruby kabel i on jest przystosowany do tego, żeby taką moc pociągnąć. Natomiast jak podłączymy sobie kilkuwatowe osuszacze, no to tak się to potem dzieje. O tym samym trzeba pamiętać, jak sobie przerabiamy instalację elektryczną w domu, żeby nagle się nie okazało, że pod jedno gniazdko podłączamy pralkę i suszarkę, które pracują naraz. Tak będzie wyglądała nasza ściana.
Kolejna rzecz to mamy ogrzewanie podłogowe. Zdarzało mi się, że nawet latem 30 stopni w cieniu, a ktoś, żeby pokazać, że wszystko działa, zostawiał włączone ogrzewanie podłogowe. Na tym zdjęciu strzałką zaznaczyłem, że nie widzę fragmentu pętli. Więc albo ktoś położył najpierw pętlę co 10 cm w odstępach, a potem nagle przeskoczył, albo jest zapowietrzona, albo przeskoczył. Mamy tutaj jakiś problem. W pierwszej kolejności trzeba odpowietrzyć układ, a w drugiej zrobić jakąś drobną odkrywkę delikatnie, żeby nic nie uszkodzić. Może się okazać, że tam po prostu nie ma tego fragmentu przewodu. Więc mamy błąd montażowy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o moje przepiękne zdjęcia z termowizji. Teraz zaczyna się okres termowizyjny, więc chciałem Wam pokazać, jak to może wyglądać w okresie zimowym. Jest po prostu więcej tego, tak? Teraz raz w tygodniu jakieś ciekawe zdjęcie, znowu ciekawe dla mnie, z mojego punktu widzenia zrobię. Dzięki, że oglądaliście. Do zobaczenia na kolejnych odbiorach. Pozdrawiam, cześć.